Na Czerniakowskiej róg Gagarina, wieżowców piętro dziewiąte, mieszkała sobie panna Krystyna, co się puszczała co piątek. Mieszkała sobie panna Krystyna, co się puszczała co piątek. A teraz waszym zadaniem będzie wyśpiewanie poszczególnego dnia tygodnia według piętra. Po prostu trzeba będzie dopasować. Fajna zabawa, ale lecimy dalej. Na ósmym inna panna Halina, co miała cudną urodę, żyła inaczej niż ta Krystyna, bo się puszczała co środę. Żyła inaczej niż ta Krystyna, bo się puszczała co środę. Z kolei Marta piętra siódmego, co miała piękny przedziałek, z braku lepszego życia zajęcia puszczała się w poniedziałek. Z braku lepszego w życiu zajęcia puszczała się w poniedziałek. Na piątym piętrze Zocha mieszkała, co miała stałą robotę, więc w dni powszednie się szanowała, a się puszczała w sobotę. Się szanowała, a się puszczała w sobotę. Na czwartym żyła rozwódka Ela, co wiodła żywot aktorek. Szampan codziennie tej Elce strzelał, więc się puszczała co wtorek. Szampan codziennie tej Elce strzelał, więc się puszczała co wtorek. Pewnego razu pani Eli zabrakło szampana, schodzi więc na dół do sklepu. Pani Zosiu, poproszę szampana. Pani Zosia podaje, pani Ela daje stówę, a pani Zosia: Pani Elu, ta stuwa jest fałszywa. Ojej, zostałam zgwałcona. Lecimy dalej. A ta z trzeciego była Beata, a mąż na imię miał Bartek. Jego kochała, on z inną latał, więc się puszczała co czwartek. Jego kochała, on z Windą latał, więc się puszczała co czwartek. A puenta teraz, którą zaśpiewam, jest jak lilia niewinna. Co się mężczyzna musi nabiegać, kiedy jest winda nieczynna. Co się mężczyzna musi nabiegać, kiedy jest winda nieczynna.